A w dzisiejszym odcinku pokŏżã wōm, jak u nas wyglądało sadzenie kiedyś, przed tym i teraz. Także oglądajcie odcinek do końca, no bo w kerymś momencie wōm to wkleja, jak sie rozwijała technika sadzenia w naszym gospodarstwie. Oglądajcie, życzę miłego posiedzenia przed ekranem telefonu, tableta, laptopa, komputera, telewizora. Kto na czym ogląda, zapraszam. Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy odcinek kolejny przy bardzo fajnej pogodzie. Słonko świeci, 15 stopni, spokojnie jest dzisiaj. A my zabieramy się za drugą część z sadzenia ziemniaków. Kolejny raz S211 w akcji. Tym razem niech was nie zmyli kolor. To jest Vineta, tradycyjny żółty zimiok. Proszę bardzo. Standardowo Vineta. Czemu jest czerwony? Dodołech nawozu donasiennego Primus z Intermagu. Miołech jeszcze, także, a niech ziemioki mają na lepszy start. Niech sie lepiej ruszają. Widzicie, już zdążyły dość fest puścić kiełki, dość fest rywiki już wypuściły. No nawet nie było tego widać, bo na wierchu one nie puszczały, puściły tam od dołu, było im cieplej widocznie. Mieli my ich tutaj poukładane normalnie na kupka na kupce. Teraz już to jest założone te miejsca, ale tu były poukładane całe, wszystkie sadzenioki. Także mamy tu już wsypane 150 kilo. Więcej zbytnio nie chcę ładować, bo chcę też mieć jakąś sterowność tym traktorem. No a jak widzicie, to zbiornik w tej sadzarce od traktora jest dość daleko, nie? No więc chcę to tak w miarę bezpiecznie robić, nie męczyć się z tym. Na pole nie mamy daleko, wozek też jest załadowany. Zimioki zaciągniemy i będziemy sadzić. Mamy tego kole 17 arów do zasadzenia. Pogoda piykno, na spokojnie będziemy se sadzili, chociaż tą sadzarką się nie sadzi na spokojnie, bo ona lubi dość szybkie sadzenie. Z tego, co my już przy wczesnych zimiokach zaobserwowali. No ale bez dziczenia, do porządku se zasadzimy, tak jak się należy. Obejrzymy, czy zimioków braknie. Jak braknie, dosadza ze swoich zimioków z piwnicy, będziemy widzieli. A jeszcze jedno, co chciałem powiedzieć, zimioki w tym roku z innego miejsca były kupione w Agrooazie w Raciborzu. Tam mieli wcześniej dostępne sadzenioki, więc razem z tym zamówiłem też Vinety. No i pomału zbieramy się, zapakujemy jeszcze te dwa miechy i zbieramy się na pole i będziemy sadzili.
I my zasypujemy drugi zbiornik, bo już jedne około 200 kilo poszło. To wejrzyjcie teraz, jak my sadzili 10 lat temu i 2-3 lata temu.